Mietek! Mietek! Czekaj! A nie, to ty! Baltazar! Jak ci tu idzie? Słuchaj, te chruściwie, chodź, zobacz, te chruściwie i całe tamte liściewie. Tamte liściewie z tamtej strony sadziwia i tam, chłopie, w tamtym rejonie. Wszystko mi to z Izydorem jeno zagrabcia, zagrabta mi to i spalta. Jak to jeno zrobita, to po, polecita ze mną na siołę. Polecita ze mną na siołę, bo się umówił żem z lokalnym rzeźnikiem, że pomogę kozinę oprawiać. Także pomożecie mi. Jak to wszystko zrobimy, to jeszcze polecimy, chłopie, wołgą. Polecimy wołgą do mleczarni, do ciotki Kunegundy. Bo jej jeno, chłopie, pompa od śmietany siadła. Pompa od śmietany jej siadła, chłopie. Trzeba, trzeba to zrobić. Weźmiemy Felka, on ma uprawnienia, chłopie, na prąd i trzeba tam, chłopie, kable wymienić. Dobra, to ruszaj tam mi się. Ja lecę, lecę jeszcze do babki na bigos i przy, przyjdę tu, przyjadę po was za godzinkę. To działajcie mi.